Jak niedziela to do lasu, do lasu, pam, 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 pam. Dzień dobry, witajcie na kanale El Turisto Urbex. Dzisiaj porozmawiamy o nożu. Mamy maj, pogoda póki co nie rozpieszcza, ale w związku z tym, że jeszcze nie pada, no to trzeba w końcu było wyjść z domu i ruszyć się. Ambona! Oj, nie jest ta pogoda łaskawa, nie jest. Właśnie znowu zaczęło kropić. Kurde, jestem tu po raz pierwszy i już mi się podoba. Rzeczka. Szukam szybko jakiegoś miejsca, gdzie na spokojnie będę mógł pogadać o nożu. To widzimy się na miejscu. I jestem. Także raz jeszcze dzień dobry. Miło Was widzieć. A oto dzisiejsza gwiazda tego odcinka. Nóż składany Ganzo model G618. No jest to podstawowy nóż składany firmy Ganzo. Funkcjonalny, ergonomiczny i praktyczny. Długość całkowita noża to 190 mm, długość ostrza 80 mm, grubość głowni to 2,5 mm, natomiast masa noża to ledwie 110 gram. Funkcjonalna klinga, wygodna rękojeść no, sprawiają, że ten nóż jest bardzo fajny w użytkowaniu. Ergonomiczna rękojeść wykonana z dwóch stalowych przekładek, przytwierdzona do tego teksturowa okładzina z tworzywa sztucznego i klips umożliwiający zaczepienie do kieszeni sprawiają, że ten nóż się całkiem wygodnie trzyma. Nie wypada z ręki, nie wyślizguje się, można nim śmiało operować i nawet jak na moje całkiem niemałe dłonie trzyma się wygodnie. Tworzywo sztuczne teksturowe jest chrapowate.
Ale nie ślizga się w dłoni. Nawet jak miałem rękawiczki na sobie, nie było poślizgu. Nóż się trzymał w ręce, nie wylatywał. Sam nóż otwiera się bardzo łatwo. I ten klik na końcu. Charakterystyczny, fajny klik. Posłuchajcie. Jakbym w ARC bawił się selektorem ognia. Podobny klik. Ostrze wykonano ze stali nierdzewnej typu 440. Osadzone na nim polec <laughs> do otwierania. Ostrze samo nie wylatuje. To dobrze. Blokadę mamy typu liner lock. Tylko żeby ona zadziałała, muszę ostrze rozłożyć bardziej i się trzyma. I teraz mi się nie złoży. A nawet jak się złoży w jakiś tam sposób, jest tu fajne rozwiązanie na klindze, bo jest taki garb. Widzicie? Nie potnę sobie palców. Bo ten garb mnie chroni. Ostrze jest dopiero tu, a tu mamy ten garb, który jakby co zabezpieczy moje palce przed ewentualnym pocięciem. Jak to nóż EDC, ja go używam do drobnych rzeczy. No, na przykład przycięcie parakordu, otwarcie jakiegoś opakowania, naostrzenie patyka, przyrządzenia sobie jedzenia. I naprawdę daje świetnie sobie z tym radę ten nożyk. Do grubszego drewna? Nie, ja używam morę. I myślę, że tu nie zastąpi mory. No aczkolwiek jest ostry. Wygląda solidnie. Jest ostry. Test pomidora.
W swoim EDC noszę też multitool. I tak się zacząłem zastanawiać, po co mi to, skoro mam multitool. Multitool też ma tam nożyk. A to nie ma tych narzędzi, co ma multitool. No ale jak już mowa o ostrzu, no multitool ma mniejszy, zdecydowanie. To natomiast nie ma choćby tego. Ale z drugiej strony porównywanie tego i zastanawianie się, co ze sobą biorę, to czy multitool, moim zdaniem mija się z celem. Bowiem każdy z tych rzeczy jest do czego innego. Dlatego ja zabieram i multitool, i nóż składany. No dobrze, ale co ze scyzorykiem? Jakbym miał scyzoryk? Scyzoryk czy to? No chyba to samo co z multitoolem. Biorę to i to. Podsumowując, nóż jest wygodny w użytkowaniu i dobrze trzyma się w dłoni. Ostrze zapewnia łatwe cięcie, a mała masa noża to dodatkowy atut. Stosunek cena-jakość wypada jak najbardziej pozytywnie. Wręcz zaskakuje. Przez te 2 miesiące mojego użytkowania nóż mnie nie zawiódł. Ja już w domu nawet się dałem złapać na tym, że nie biorę nożyczek do ręki, jak chcę coś przeciąć. Biorę to. No to chyba dobrze świadczy o tym nożu. Polubiłem ten nóż. Mały, fajny, praktyczny i ten klik. I tu w sumie bym kończył już ten film, gdyby nie to, że znalazłem to. Też nóż składany. Tylko nie mam pojęcia, jakiej to firmy. Zakupiłem go parę ładnych lat temu w jednym z popularnych sieci sklepów z owadem w logo. Kosztował chyba podobne pieniądze do tego. Ja go kupiłem parę ładnych lat temu. I on w sumie przeleżał. I wybierając się kręcić ten materiał, przypomniałem sobie, że coś takiego mam. I pomyślałem, że może zrobię sobie porównanie. Podobna cena. Ten tutaj ma rękojeść głównie metalową. Wkładki ma takie z tworzywa. No ale no, będzie na pewno zimniej w ręce.
Jest klips do mocowania. Ostrze też wysuwane tą metodą, ale w porównaniu do tego otwiera się jak scyzoryk. No co chyba nie <laughs> powinno mieć miejsca. Jest większy. Klinga jest całkiem ciekawa, bo mamy i zarówno ostrze, jak i piłę, czyli takie dwa w jednym. No rozwiązanie o tyle ciekawe, że moim zdaniem jednak niepraktyczne. A już Wam pokażę. Jak najbardziej radzi sobie z patykiem, a piła też daje radę, ale właśnie się już zaczyna. No przeciąć przecięła. No ale mamy tylko tyle ostrza i tyle piły. Szczerze, wolałbym mieć tyle ostrza i tyle piły. Na całej długości. Oba te noże są w podobnej cenie. Oba są praktyczne. Z tym, że no jednak moim zdaniem takie rozwiązanie się nie sprawdza. Zatem którego biorę? Gwiazdę dzisiejszego odcinka czy przypadkowego gościa? Tego odkładam, a tego biorę ze sobą. Wybieram to. W tych pięknych okolicznościach przyrody ja już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że się Wam podobało i że widzimy się w następnym odcinku. A następna recenzja będzie dotyczyć tej torby. Także cześć. Do następnego. Mam nadzieję, że się Wam podobało, że <clears throat> ale będzie cięć.